Nowy green screen. Ty, trochę dałem w palnik, bo historia. Jak się spodziewacie fajerwerków, to gorsza marina niż była. No właśnie nie jest gorsza, tylko k***a, tu w nocy chłopie nic nie widać, ale na balkonie jest jacuzzi, które jest podświetlane, tylko dajcie popracować, tak? Jeszcze poczekajcie, albo ja odpalę po prostu ten. Odpalę wszystkie światła, jakie są, dobra? Pokażesz to Łajzo. No chwila, nie? Dobra, po prostu zmienię. Tylko odpalę jakąś fajną muzyczkę. Jakąś, czekaj, vacation music. Old summer vibe, o, old summer vibe, co to?
It's just the way that God made me this day.
Dobry żarcik, co? Pozdro. Spokojnie, ten tył będzie oświetlony i tam z tyłu jest ocean, tylko nie widać tego. <laughs> Bo jest noc. To jest tak naprawdę znowu green screen, pozdro. To już green screenem akurat. No to k***a, zobaczymy jutro. Ocean czy tam morze, jeden. Ale nie widać, że to green screen, nie? Wiecie, jak zajebiście w Polsce siedzieć, nie musisz zapierdalać samolotem i siedzisz na green screenie. Światłość to się nie rusza i fajne przemeblowanie. Chyba to właśnie nie jest ta sama chata, no proszę ci zaprezentuję zresztą. No czekaj. Tylko k***a, to jest wszystko w stanie tym. Ja po prostu zajebałem w salonie gaming setup, czekaj. Jak to kurwa zrobić, żeby to hulało? Będzie działać? Będzie działać? O, działa! Robię śniadanie. Żadnego śniadania nie robię. Poczekaj, bo to jest wszystko w fazie testu. Ja tak. W środku salonu gaming room, pozdro. To nie jest ta sama chata, powtarzam. Zresztą w dzień. No w dzień to wygląda dobrze, ale jak w nocy to... W nocy jest tak, bo tu ogólnie... Tu jest bez kitu do zrobienia dobrze, tylko ja muszę to na tym tarasie coś wymyślić, nie? To jacuzzi wiem, że świeci, ale jeszcze nie ma wody nalane, bo żeśmy pożałowali. Więc będzie dobrze. Najważniejsze jest to, żeby dobrze się dało kurwa kręcić, a nie jak tu chłopie wygląda. Ale echo, no jest echo, no bo kurwa tu chłopie nic nie ma. Pusto. Nie ma czujnika dymu. Ci powiem, że no nie ma chyba, bo to by był kurwa nad tym. Także green screen, nowy green screen siedzi, bam. Nie mogę wyjść na taras, bo to jest green screen. Na taras idź? No nie mogę iść na taras, widzowie, bo to jest zamknięty jest taras. Widzowie, taras jest zamknięty. Niestety nie mogę iść, bo zakluczony są o tej godzinie. Ej, ale dobry ten filmik, co? I że wygląda, jakbym tu był serio. Rozpierdol. No, plan jest taki, że muszę kurwa... To jest testowy stream, tak? Oczywiście po prostu odpaliłem testowy stream, testuję, czy działa internet i kurwa idę robić międzynarodowego streama, ale w piątek przyjdę przygotowany, przysięgam wam, w piątek będę przygotowany. Jutro mogę nawet zrobić jakiegoś streama, nie wiem, czy jutro nie pójdę z Denisem na IRL. Dzisiaj prawie stoja Denis zginęliśmy. Dwa razy. Ale dobrze, to ja Denis tu był, pomógł mi ten. Pomógł wnieść kurwa krzesło, Dudson skręcił krzesło, a ja zapłaciłem. To jest kurwa Dream Team, widzowie. Chłopie, prawie się spóźniłem na ten, zjeba od rana była, bo poszliśmy spać o drugiej, o czwartej chyba, 4:45 się obudziliśmy. No kurwa, zanim ja się wysram, jeszcze się nie spakowałem do końca. O 7 zamykali bramki, o 7:30 był odlot. Jak wyjeżdżałem spod chaty, to pokazywało 7 na nawigacji. A jeszcze się zwróciłem po epeta. Malta z polskim sokiem, pozdro. <laughs> Green screen jak chuj. Ja tak, Tymbark widzowie, na Malcie siedzimy.
A ty kurwa robisz przekrety na jubn bzety co miech masz nowa chatę zlodzieju z Afganistanu.
No nie, po prostu tamta była na testa z Airbnb, a teraz mam tego. Teraz po prostu wziąłem, wynająłem na siebie, a nie z Airbnb, tylko umowa najmu. Nie powiem, że kupiłem, no bo byście kurwa donate'ów nie wysyłali. Ej, a na przykład, czekajcie, zachód słońca, Malta i powiedzmy, jak jest lipiec? No, który jest w lipcu? Kurwa, nic nie rozumiem z tej strony. Ktoś to kurwa kuma? A, dobra, to są miesiące, dobra, sorry. <laughs> Ja w styczniu szukałem, rozumiesz? Lipiec. O, no to zobacz, zachód słońca jest 20:20, to w lipcu jak będę streamował, czy 19:30 odpalę, to jeszcze będzie mieć zajebisty widok za sobą. Czyli opłacało się. Liczyłem na takie tło. Ale spokojnie, czekaj. Spokojnie, jest też takie tło w planach, tak? Tylko no musi tutaj się, że tak powiem, ja nie będę wypierdalał 8 koła euro na chatę, jak ja tu jestem z 15 dni w miesiącu, no jeszcze mnie nie pojebało, tak? Chyba że to BUNGEE zaraz zamykamy i tu siedzę cały czas. Takie chaty to tak od 6, to jest przedział 6-8 koła euro taka chata. No i sorry, jak musi się zwiększyć kurwa brygada streamerów chętnych kurwa i takich zaufanych i miłych i dalej możemy wziąć na kurwa na pół z kimś chatę. Premsuła się pyta ostatnio, czy to nie chcę, więc może będzie taka chata. Ale ja nie będę płacił kurwa 8 koła euro za wynajem kurwa, gdzie ja to jestem, nie wiem, 14 dni na przykład, w skali miesiąca. A z Ewronem? Kurwa, tutaj chopie, nie mogę z Ewronem. <laughs> Tak, nie mogę z Ewronem. <laughs> No nie no, może z Ewronem, no dobra, może z Ewronem. Można z Ewronem. To musi być ktoś, to nie chodzi z kim, to musi być ktoś tak, to kurwa nie syfi, nie imprezuje, jego jedyne mankamenty to jest uzależnienie od i to musi być komplet, kurwa, nie? O, ich to ryja pokazuje, no właśnie, bo na chuj, po chuj on ma płacić 6 koła euro taki Ewron, jak on nawet nie ma kamerki na streamie. W ogóle pojebane jest to, może IRL z tego zrobię jutro, jak się uda. Wychodzisz, kurwa, patrz, otwieram drzwi od mieszkania, nie? Wchodzę do, kurwa, windy, nie? Zjeżdżam, kurwa, windą na -2 i jestem, kurwa, w supermarkecie. Nie wiem, kto to wymyślił. I normalnie jak robisz zakupy, to nawet kurwa nie wychodzisz. I normalnie jak zjedziesz na -2, -1 masz parkingi takie mieszkalne, a -2 masz parkingi kurwa normalnie supermarketu. I bierzesz i zapierdalasz do supermarketu, bierzesz wózek, zakurwisz sobie cały wózek, wjeżdżasz sobie windą do góry pod drzwi, kurwa chłopie, zakupy zrobione. To jest, no to jest mocne kurwa, a nie, że w Polsce trzeba wsiadać do auta, jechać, kurwa, paliwo drogie. No, na -1 masz kas... O kurwa. Tak trzeba sobie chyba przeprowadzić za niedługo. Nie, bo jak właśnie zawsze śpię gdzieś w jakimś hotelu, gdzie jest kasa, to idę kurwa na przykład zapomnę okularów z pokoju i kurwa w pizdę $300 jestem. Jak ja w Las Vegas szedłem do pokoju, to o kurwa. Wiesz, człowiek zapomniał kurwa okularów, to lepiej było być kurwa, to w pizdę był więcej niż te nowe okulary kosztują czasami. Bo przeszedł kurwa chłopie zanim, to też specjalnie zrobili te kurwa takie hotele. Specjalnie zanim kurwa dojdziesz do pokoju, to musisz przejść przez labirynt hazardowy.
Czy Dudson ze mną? Ta. No i co? No i tak naprawdę robimy teraz testowy stream. <laughs> Czy internet nie wypierdala? To już będzie lepiej, bo tu kurwa chłopie to jest na mnie, to jak się wkurwię, to zamówię 3 internety i jak jeden wyjebie, to będę na drugim, nie? Jedyny mankament, że się kurwa wszystko odbija w szybach. Jerzy jest, Jerzy będzie następnym razem, jak przylecimy, bo teraz nie dał rady. No i tak to u mnie słychać, a co u was tam, widzowie? Co tam u was? Chujcie to tak szczerze, no chciałem się kurwa zapytać miło, nie? Ale dzięki za 5 zł ty śmieciu w takim razie. <laughs> Ciepło jest, chłopie, dzisiaj była jakaś burza piaskowa. Malta temperatura. No tak kurwa 20 stopni, 21 odczuwalne. Ciepło kurwa no. Nie ma emotki wysiadamy? Bo tam widziałem, że ten, na Twitterze chyba Lindę wrzucał. Kurwa, bym się wyjebał, czekaj, bo to Dudson skręcał. Ej, szef, chuj ty! Ciekawe co, a właśnie jeszcze dzisiaj test sąsiadów jest robiony, bo widziałem, że są tu sąsiedzi jacyś. Chuj, no mam nadzieję, że nie śpią w salonie, nie? I że też mają szalon tutaj. Widać za tobą bloki w Polsce. <laughs> No i chuj cię to. Ej, kurwa, teraz to ja mogę streamować, chłopie, to też jak chyba kurwa leżak. 10 godzin leżaka jutro robię. Ile mi zostało w ogóle godzin na kiku? Dobra, kurwa, przy piątku nie będziemy gadać o robocie, a jest środa. Ja pierdolę widzowie, teraz wam powiem, że naprawdę ciężko się streamuje. Ej, kurwa, fajne krzesło, kurwa. Kiedy odcinek Bingo w Stanach? Nie wiem, ale w piątek będzie chyba tytuł, że dzisiaj będzie właśnie odcinek. To twoja chata prywatna na tej Malcie? Nie, to jest dom publiczny. I zaraz kończę streama, bo mnie przyjeżdżałem ruch. Ej, to jest twoja chata prywatna na tej Malcie? <laughs> Nie, kurwa, chłopie. To jest ten, dworzec.
What?
Zaraz wpada Gibon. <laughs> Dzwoniłem do Hellfielda, <laughs> dzisiaj mówię, dawajcie, idziemy na obiad. Zrobić jakiś reggaeton, ale kurwa byli zaspani. I właśnie Hellfield mówi, że bo oni jutro lecą z powrotem i żeby się spotkać po streamie, ale ja będę zniszczony po arbuzach. Stream ze Skolimem, ja pierdolę, nie, że my tego nie przekalkulowaliśmy w ogóle. To byłby kurwa legendarny stream.
Coś na nowym apartamencie?
Nie no, ten sam, tylko przemeblowany <laughs> zrobiłem, nie wiem czy widziałeś. Jest przemeblowane, no to zobacz sobie, po prostu kanapę przesunąłem.
Nie. A to co ty w chuja grałeś?
Co?
Nie. Czekaj, idę zobaczyć.
No przesunąłem kanapę i chuj, no i co?
A fajnie, że na green screenie siedzisz.
Chuj green screen, nie? Testowaliśmy łącze internetowe, działa, tak? I no i co? I wysiadamy, tak? Więc widzimy się jutro, jak będę nabijał godzinki. Jakieś może jele zrobimy. Good afternoon. <clears throat> Dziękuję bardzo za obecność.